Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony DuckOnTheMoon i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Evil Within dwa. Um, ja sobie lecę dalej z nagrywaniem na zapas, także... Mm, także tak to wygląda. I co teraz musimy zrobić? Przemierz szpik i znajdź wyjście D pięć. No dobra, w takim razie lecimy. E, musimy wrócić do jakby normalności. No, z, jak zwał, tak zwał. Ale musimy tutaj wrócić do tego szpiku. A, bo, tak, bo musimy tutaj wrócić. Centralne, centralny tunel jakiś tam, jakiś tam. Musimy tutaj wrócić i znaleźć teraz inne wejście, bo my, by, <clears throat> my byliśmy jakby, wyszliśmy z wyjścia B dwa, teraz musimy znaleźć wyjście D pięć. Jak właśnie było, to nie zrobiłem za dużo, w sensie chyba ulepszyłem jakąś broń. Um, stworzyłem trochę naboi, tutaj właśnie pięć do pistoletu, bo chyba się um, ze wszystkiego żeśmy się wywalili. O! O, sakwa na naboje, no i tutaj, kochani, mamy już rozmowę. Um, I jakoś tam się ulepszyłem, już nie pamiętam co dokładnie, ale w jakiś sposób na pewno się ulepszyłem. Teraz tak, e, martwy funkcjonariusz sakwa na naboje są, jest tutaj, więc my bardzo chętnie będziemy chcieli go zdobyć, może nie go, ale... O, dobra, tu się coś otwiera.
This must be the passage O'Neill was talking about.
A, no i oczywiście ym, <clears throat> dostaliśmy, y, bo znalazłem tą Maryjkę, otworzyłem i znalazłem strzykawkę z lekiem, no ale niestety, znaczy niestety, no ona tam została, bo po prostu nie miałem miejsca przy sobie, więc ona tam została. O, halo?
Lily? Oh, this place is messing with my mind.
Halo, Lily. O, to możemy sobie otworzyć. O, mamy to. Pięknie, odblokuj. Z buta od razu wchodzimy. Z buta wjeżdżam. O, tu mamy rułę jakąś do zrobienia harpuna. Tu sobie otworzymy, co mamy. O, jakieś fajne rzeczy tutaj. Tutaj to, tutaj to. Pięknie. Patrzmy latarę w sumie może. <clears throat> I to tyle? No dobra, to mniej było tych rzeczy niż myślałem, no ale dobrze, trudno. My cały czas tą siekierę mamy, kurde, do zużycia wam powiem. Także spoko. Dobra, tu nie przejdziemy. Tam, gdzie z chłopaków słyszę, także będzie wesoło. O, i tutaj mamy funkcjonariusza. <clears throat> I pięknie. Tak, pana bo jest zawsze w porządku. trzydzieści osiem mas możemy mieć, spoko. No wolałbym jednak do tych naszych mm, strzykawek. Co prawda i tak maksymalnie możemy ich mieć pięć, ale Ale to i tak, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, idealnie zużyłem tą siekierę, także spoko. W przyszłości jak nam się znajdzie, to e, się przyda. Dobra. Hop, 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 hop. Troszkę wywaliłem sobie z amunicji. To jest w sumie fakt, ale, ale... A, za chwilę się odrobimy ponownie. Dobra. Teraz tak, proszę mi powiedzieć, bo my jesteśmy tutaj, a my musimy znaleźć D pięć. O Boże, tu musimy przejść całe. Czyli z... A, my jesteśmy A dwa w sumie. No to tu, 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 tu i tu. O kurde. Dobra, no to trochę będzie chodzenia w sumie, no ale okej, damy radę, ogarniemy. A, możemy przejść tam i tam chyba musimy przejść, ale tu mamy surowce. Panie, panie. A tu mamy Maryjkę. Pięknie. Do, no dobrze zaczyna to odcinek właśnie od znalezienia takich fajnych rzeczy. Ej, kurde, to u góry one, one też mogą być, te Maryjki. No ja w sumie tak nie patrzyłem dokładnie. Dobra, będę musiał się rozglądać. No może, może na internecie albo na jakimś live sprawdzimy, yy, gdzie te Maryjki się znajdują. Dobra. O, dupo, ładnie. Właśnie tak się zastanawiałem, czy jak ja w to strzelę, to czy w ogóle mnie to dosięgnie, <laughs> czy nie, ale widocznie mnie nie dosięgło, także spoko. O, tu mamy jakąś konsolę, ale to tak po prostu jest otwarta. Trochę prochu, trochę żelu, spoko. I, i zobaczcie, jeden nabój i dwóch załatwionych, także to mi się podoba. Oszczędzanie amunicji, West Access Tunnels. To mi się podoba oszczędzanie, kochani, amunicji. O, to otworzymy? Tego nie otworzymy. No dobra, to idziemy na dół. O cholera. Lecimy coraz bardziej w głąb. Nie podoba mi się to za bardzo, no ale cóż, nic, nic innego nie zrobimy. Tam na dole coś jeszcze jest? Mogę tu przeskoczyć? Nie mogę, mo- mogę się tylko skitrać. O, dobrze, w sumie, że nie mogę przeskoczyć, bo przypadkowo pewnie bym skoczył. No co tu tak biało jest? Hmm.
Whoa. What the hell is this stuff?
A, to jest sekcja C teraz jesteśmy, okej. Okay. Mhm. Czyli my musimy, czyli to, to jakby ciul z tym, to, to jest nieważne, że tak powiem. Musimy do D się pojawić. O. Dobra, ciekawe w sumie. Yy. Co to za... Yy.
Co to? Okej. Trochę prochu. I po tym nie możemy ani skakać, ani biegać, czyli o kurde. Jak tu będą jacyś wrogowie, no to nie będzie fajnie. Uh-huh. Już mi ta maź się nie podoba. Ciekawe, kto ją wytwarza. Bardzo chciałbym wiedzieć, kto tą maź wytwarza i w jaki sposób jest wytwarzana. A może jednak nie chcę wiedzieć. <laughs> O! Telewizor. Halo, dzień dobry. Telewizory w sumie się odpalają. Co to jest? O!
Stop and listen to yourself, Myra.
O!
A secret society abducted Lily and staged her death? Do you realize how crazy that sounds?
But it's true. Why can't you understand that?
I know it's hard to accept, Myra. But she's gone. Our little girl is gone.
But I have proof! Look.
Myra, you're obsessed. You need rest. Once you get past this, you'll learn to accept.
No. No. I'll never accept it. If you won't help me, I'll find out the truth on my own.
No i kurde.
Myra,
Ehm, a, no to to już czytaliśmy.
you were right all along.
Ona miała rację, żonka miała rację, a ty też jej nie chciał, debilu, słuchać. No tak to jest.
But why am I seeing this now?
Tak to jest, słuchajcie, kochani, jak się nie słucha drugiej połówki. No, oczywiście, mm, ja nie mówię, że zawsze ta druga osoba ma rację, nie? Ale no, no w pewnych kwestiach trzeba czasami zaufać niezdrowemu rozsądkowi, nie przyjaciołom, tylko właśnie tej drugiej partnerce. W sensie... O! To był jakiś poltergeist normalnie, ty. Aha, tu nie wejdę. Okej. Gdzie muszę iść w sumie? Tam czy tam? A, tam nie przejdę w sumie, bo już widzę, że jest przepaść. Aha, okej. Ale bądź co bądź, mimo że mówię, że trzeba ufać partnerce, no to trzeba też ufać przyjaciołom i im wierzyć i ich słuchać. Bo no przyjaciele mają też czasami taki... Czekaj, ten nie żyje. Taki zdrowy punkt widzenia na przykład, nie? Na przykład jeżeli chodzi o, o wasz związek, no to... O kurwa, co to jest, ty? Ty! Ale jesteś pięknusi. O kurwa. To już wiem, kto to tworzy, to mazi. Mhm.
Good God, look at the size of that thing. Maybe I can sneak past it.
Okej.
Shit, it saw me.
O, zobaczyła mnie, dobra. Pierdalamy z buta w takim razie. O, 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 o kurwa. O nie, o nie, o nie. O nie. O nie, o nie, o nie. Dobra. Tak już uciekłem, nieźle. E! Tu się pojawił? Nie wiem.
I gotta get the hell out of here.
Dobra. Ty, ale nieźle, nieźle, uciekłem, ty. Nawet troszkę się kitrałem tam, że tak powiem. No próbowałem, wiecie, no jakby... Próbowałem, nie, próbowałem. Próbowałem normalnie po cichu to zrobić, no nie zawsze się udaje, tak, tak. <clears throat> Ale próbowałem. Co tu mamy? Tajemnica figurka z kiwającą głową. Ta figurka wydaje ci się znajoma, ale nie jestem w stanie przypomnieć sobie, gdzie lub kiedy dane ci ju-, już było ją widzieć. Wygląda całkiem interesująco, więc postanawiam zachować figurkę w swoim pokoju. Aha, fajne. No, czyli to są znajdźki po prostu z innych gier. E, nie wiem, czy z tego samego studia, bo nie wiem, czy to... Nie, to studio nie tworzyło Fallouta, ale po prostu takie smaczki. No to, to więc, no, fajne, fajne. To mi się podoba w sumie. Mm. Dobra, tu już nic nie ma. Ciekawe, ile takich zna-, znajdziek już pominąłem, ale kurde, no wiecie jak to jest. Przeszukujesz lokację przez, kurde, no właśnie sześć odcinków, przez dwa kolejne i nadal nie znajdujesz wszystkiego, więc to też jest ciekawe. Eee, mm, dzień dobry, kolego. Dobra, nara. Okej, udało się. Nieskończona amunicja, to mi się podoba. O, puściło mnie, zajebiście. Czy my uciekamy? Czy się bijemy? No tak to zależy. Okej.
I thought this place was supposed to be fucking stable.
No właśnie, a nie miała ona być stabilna? Coś jest, kurde, nie tak. No zapalmy C E C zero trzy, dobra, tego nie, tego nie włączymy w żaden sposób, że tak powiem. I tu znowu jest...
The destruction has spread all the way down here, too.
O.
Don't know how long this place is gonna last.
Właśnie, kurde, nie wiadomo, to wszystko takie rozwalone jest. A, ale co ja ogólnie chciałem wam jeszcze powiedzieć? Aha, że no, kiedy przyjaciele mają dobry punkt widzenia jakby na wasz związek. E, o, zamknięte. No bo ponieważ, no wiecie, wy na początku widzicie wszystko w jasnych kolorach, wszystko się układa i tak dalej i tak dalej. No a, u, tu będzie można przejść dalej. My jesteśmy tu i przechodzimy do tej sekcji D, tak mi się wydaje, ale tu mamy jeszcze do otwarcia. Dlatego, no słuchajcie, yy, O, tak zrobimy. Troszkę niżej. O, idealnie. Dlatego no, czasami trzeba posłuchać kogoś innego, niż tylko ślepo patrzeć przed siebie. Ale no to wiecie, to też zależy po prostu od, od ym, zależy od sytuacji, tak? U, raport numer zero zero pięć dwa, protokół odłączenia. Awaryjne protokoły związane z odłączeniem rdzenia. Brakujący rdzeń należy jak najszybciej zastąpić, nawet kilka godzin nieobecności rdzenia może wpłynąć na oprogramowanie S T E M. W razie zaginięcia rdzenia na ponad trzydzieści sześć godzin należy uruchomić awaryjne protokoły, które zapobiegną jego ucieczce. Dostęp do protokołów awaryjnych mają jedynie funkcjonariusze Mobiusa z uprawnieniami bezpieczeństwa na poziomie alfa, korzystający z serwerów szpiku. No, także em, warto słuchać mądrych przyjaciół, tacy, którzy chcą ci pomóc. Na tych, którzy nie chcą, no to po prostu nie słuchasz i tyle, nie? Także tak to jest. Tak to jest. Ale czasami też miejcie swój rozum i myślcie za siebie. Jeżeli jesteście, nie jesteście czegoś pewni. O, to za chwilę do tego wrócimy, bo tu kamery mamy jakieś. Ktoś tam będzie się znajdował. Mamy filmik.
Someone's been watching. Lily. Whoever's been here was gathering data on her.
Mhm.
Don't move.
You're right?
O!
I...
Shut up! Don't say a word!
Aj chuj.
You're not one of us.
No, I'm not. Kidman sent me. Look, I'm here to help, okay? My name is Sebastian Castellanos.
You're lying. Sebastian Castellanos is dead.
Jak nie żyje?
No. Who told you that?
Hmm.
Turn around. Do it slow.
Ona jest z Mobiusa, ona jest tą lekarką chyba, czy kimś tam. Hello. Hello. Ale ładna.
You're Yukiko Hoffman.
How do you know my name?
I told you. They sent me in here to find my daughter Lily. The core. I'm telling you the truth.
I know.
You do?
Hmm.
Lack of microexpressions and deflection. No verbal parroting. I've seen enough to know you're telling the truth.
Right. The team psychologist.
A, no tak, ona była psycholożką. No ale to jest tam, ma stetoskop, także stetoskop?
I have to use whatever tools I have to survive.
Stetoskop to się nazywa chyba, nie?
Combat isn't my forte.
Seems to be a running theme here.
Sorry for pointing my gun at you. So they're sending independent contractors now? That means things aren't improving. Have you found any other team members?
I have, but the only one I've found alive is O'Neill.
Liam is alive? Good. Has he made any progress on stabilization?
The big emitter's back on, but this place is still falling apart, and I think it's all because of this psycho that kidnapped Lily. He's running loose in Union and can manipulate this place at will.
That means my theory is correct. This is more than a core disconnect. We doctors don't like to use the term psycho in pejorative terms, but in this case, it's apropos. Only a clinically diagnosed psychopath could affect STEM like this. A psychopathic personality type using Lily to amplify his power. This is the worst possible situation.
O cholera.
No shrink. Any suggestions on how to defeat him?
Tabletki.
Psychopaths are antisocial, lack empathy, and exhibit sadistic tendencies.
Chryste, panie.
But their main commonality is their pathologic egocentricity. They don't care about people, only themselves. Can you think of anything that would be important to him?
Hmm.
Yeah. He thinks he's some sort of artist. It's all he talks about.
Then maybe the best way to attack him would be through his art. Destroying something valuable to him could knock him off of his guard.
I'll keep that in mind. But I've got to get to him first. He's holed himself up in the theater.
Right. So exit D five then. It's right here, just in the next room.
Łe, no idealnie.
Let's pair our communicators so that we can stay in touch. I'll review my files and see if I can't dig up any more information about what's going on. I still feel like there's more to this. Regardless, he's probably going to be difficult to fight. Feel free to help yourself to anything here you might need.
No, i to mi się podoba.
So does Lily really think I'm dead? Or was that just a part of your lie detecting test?
Sorry to break it to you, but she does.
No nie.
I thought it was the truth, too, until just now. But over the years, I've learned to take everything Mobius tells me with a pinch of salt. It wasn't difficult to see you were telling the truth.
Why would they do that? What kind of monsters do you work for?
I know it's not right, but consider this. Lily is probably less traumatized by thinking you're dead than by thinking you're alive, but she can't be with you.
Yeah, maybe. But what will happen when I finally find her?
Don't worry. She'll believe the evidence of her eyes once she sees you.
Okej.
If Mobius knew to keep psychopaths out of STEM, then how did one end up in here?
I don't know. Every individual in STEM was subjected to a battery of psychological exams prior to placement. And we've been observing them from here, in secret, to keep an eye out for mental instability.
Yeah. Well, that didn't work.
Unfortunately, psychopathy and sociopathy are incredibly difficult to diagnose correctly.
Hmm.
Psychopaths tend to be cunning and highly intelligent. Aware of their own diagnosis, they're able to disguise themselves among us. The fact that this one was able to fool us, he's obviously adroit and self-aware. Disturbingly so.
Great. So the tests only filtered out the weakest of psychos.
I feel terribly responsible for all of this. I helped devise those tests.
Okej. No to psychopaci są psychopatami.
You said you think there's something more to this?
I studied the beacon incident extensively so that we could avoid another disaster like that. In that case, the person in question was the core. But even then, the environment remained relatively intact. Something just doesn't seem right here.
What do you mean?
The creatures in here. The dissolution of Union. The total breakdown in communication with Mobius. It just seems like a lot for one person. Even with the power of the core.
He mentioned someone before. Another person who wanted the core's power.
That could mean... No. It's too horrible to contemplate.
Może jest ich kilku.
What?
There's only one thing that could be more powerful than a psychopath in here. I need to do some research before I can commit to the theory.
Socjopata? Mm, Okej. No, szkoda, że mi więcej nie powiedziałeś, ale niech ci będzie. O, psycholog drużyny. Dostałem osiągnięcie. To ją znalazłem pewnie. O, tu jest exit. Dobra, to okej. Pozbieramy najpierw wszystkie rzeczy. <clears throat> O, czerwony żel, sztykawa. Yy, dobra, ja się leczyć nie będę, bo mam luj życia. Mogę, muszę jedynie pamiętać, że w razie co tutaj jest jeszcze leczenie. Gdzieś są jeszcze dwa inne, które pominąłem. Yy, <laughs> także dużo tego ogólnie jest. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś złom. Yy, tu możemy zbadać. U! <clears throat> Kandydaci do funkcji rdzenia. Lily Castellanos wstępny wynik idealnym. Idealny kandydat do inde, idealny kandydat do roli rdzenia musi odznaczać się nieskrępowanym ego, który pozwoli mu wspierać połączone ze sobą umysły wielu osób, zachowując przy tym własną osobowość. Wymóg ten spełniają tylko dwa typy kandydatów. Megalomani z psychotycznymi <laughs> tendencjami oraz dzieci. O, super. Czyli albo jedno, albo drugie. Wszyscy wiemy, co się stało z ostatnim razem, gdy... Ostatnim razem, gdy do STEM dostał się megaloman z psychotycznymi tendencjami, więc powinniśmy postawić na dziecko. Dzięki dostępowi do wyników standaryzowanych testów szkolnych zdołaliśmy zawięzić grupę potencjalnych kandydatów.
Uważamy, że najlepiej w, w roli rdzenia sprawdzi się Lily Castellanos. Z jej testu wyłania się obraz prostodusznego dziecka o nad wiek rozwiniętej empatii. Przekażemy ją doktor Hoffman, która przeprowadzi dalsze testy. Oni... O kurwa. Czy oni nie zrobili tak, że upozorowali faktycznie... Hmm. A, stąd ja to przyszedłem, dobra. Oni upor- upozorowali faktycznie tą pożar w domu. Nie wiadomo co z nianią. Niania może faktycznie zginęła. Mm. I porwali córkę. O kurwa. Ale to by były jaja. Znaczy no, tak jest. Znaczy, no domyślam się, że tak na pewno jest. No i żona oczywiście miała rację. No ale no Sebuś nie chciał wierzyć. Dobra, kawucha wypita. U mnie to samo. Ja już też jestem po kawusi. Ale ja bym chciał zobaczyć, mam zielony żel. Nie, no to nic nie, nie ulepszymy nic. Dobra. Myślałem, żeby zrobić pauzę i pójść coś ulepszyć, ale nie mamy surowców w ogóle, żeby ulepszać, także nie ma co. Z nią pogadałem, wszystko wziąłem, lecimy. Wiesz co, babo, spadaj, bo w ogóle ty głupio jesteś, bo mało miałaś tu surowców. Ona mówi, yy, weź wszystko, co potrzebujesz. No, nie miałem co wziąć, bo było mało tego. No, ale kończąc temat, też jeżeli nie jesteście czegoś pewni, to nie ufajcie jakby, znaczy wiecie, zaufanie jest ważne, ale um, że tak powiem, miejcie też swój rozum i jeżeli nie jesteście czegoś pewni, to się upewnijcie. Jeżeli druga osoba, i to wiecie, niezależnie czy jesteście w związku, czy to chodzi o przyjaźń, czy to nie wiem, w pracy ktoś was oszukuje, jeżeli nie jesteście pewni, to jakby nie idźcie w to, nie? Nie, nie ufajcie, po prostu upewnijcie się, nie? To tak, tak, tak z doświadczenia, że tak powiem. Powiem z mojego doświadczenia wam, że, że, że mm, trzeba też pamiętać, że nie można, y, że trzeba mieć swój rozum i zaufanie zaufaniem, ale jak są jakieś, o, tu już mamy na, komunika- na komunikatorze, jak są jakieś rzeczy, których nie jesteście pewni, no to nara, nie? To punkt rezonansu. Okej. Tu mamy zapis. Zapisz. Zapis mamy tutaj. Mamy coś. Proch strzelnicy. Uuu, hu, hu, harpuny, no, no, no. Części broni wysokiej jakości. O, i tu też kawa. Jezu, dużo tej kawy w sumie. O, a tutaj lustro, no ale do lustra nie ma sensu, bo nie mamy aż tyle tego. Dobra. Weźmy, otwórzmy drzwi. O, halo, dzień dobry.
Just need to get in it.
Okej, tu jest ten punkt rezonansu. To za chwilkę sobie to otworzymy. No, nie otworzymy. Tu. Dostrójmy. O.
Can't feel my hand. That thing nearly tore my arm off.
Never gonna kill it with this pea shooter. Need something bigger. I just need to get into that storage room outside the safe house. But Stevens has the key. She'll come back with the key and the A P C. I just need to stay alive. So tired. Just gotta rest here and wait for Stevens.
Aha. Właśnie najgorzej jest się tak w sumie położyć i kurde czekać za kimś, no bo, no bo umierasz wtedy. Dobra, ja jeszcze wrócę tutaj. Mm, ja bym sobie zapisał grę. Wiecie, w razie W, nie? Żeby nie było potem jajec jakiś. Dobra, zapisane, zajebiście. I możemy lecieć dalej. Bo jeszcze tak cztery minutki możemy coś porobić i po prostu możemy pójść naprzód. A ja się najwyżej cofnę tutaj znowu i zapiszę tą grę. Otwieramy z buta, ja się podrapię po głowie, ogarnę sobie, o, okularki, słuchawki, wszystko fajnie jest, ok.
All right. The theater. I'm coming.
Teatr, czyli musimy iść tam, no dobra. W takim razie ja myślę, <clears throat> że tutaj możemy zakończyć odcinek, a ja sobie po prostu pochodzę, a, o, butelka, a ja sobie pochodzę i pozbieram po prostu surowce, o, tu już na przykład, o, cudownie, no, idealnie. A ja sobie, wiecie co, tutaj pochodzę i pozbieram surowce, no bo to nie będzie żadne, no chyba, że coś będzie, to wtedy włączę nagrywanie, ale raczej wątpię, to nie będzie nic takiego y, fascynującego, nie? Także dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli odpali się coś, jakaś cutscenka, cokolwiek, to włączę nagrywanie, jak nie, no to zapamiętam i zobaczymy się w teatrze. Także dzięki, cześć i na razie.